Siema YouTube, Grabo z tej strony. Był Donovan Mitchell, był Giannis Antetokounmpo. Teraz przyszła pora na Danilo Gallinari. Cała historia tak naprawdę rozgrywała się we Włoszech i może od tego zacznijmy. Dwa lata temu na zaproszenie Damów. Damów to jest taka organizacja we Włoszech, która właśnie zajmuje się pokazami. E, robią pokazy wsadów, pokazy freestylu koszykarskiego, e, jeszcze tam innego rodzaju pokazy na właśnie takich eventach. Ja zostałem tam zaproszony na jakieś dwa tygodnie, e, bym po prostu pojeździł z nimi na kilka pokazów. Tak jak już wspomniałem, spędziłem tam jakieś dwa tygodnie. E, było chyba w granicach, nie wiem, siedmiu albo, albo ośmiu pokazów, co jest, no wydaje mi się, sporo. E, ale widząc uśmiech dzieciaków i w ogóle byliśmy w takich miejscach, gdzie naprawdę e, człowiek wiele rzeczy docenia, które ma, e, no to wszystko, wszystko naprawdę motywowało i ogólnie mega miło wspominam ten czas. Pamiętam również, że mieliśmy pokaz na meczu kwalifikacyjnym do e, Olimpiady. Wtedy grała chyba, wtedy grały chyba Włochy z Chorwacją. E, I to też było dla mnie takie du- duże przeżycie, bo, e, bo publiczność naprawdę tam była spora. No i najważniejsza część filmiku. Cała akcja rozgrywała się w Rzymie. Zostało tam odnowione boisko do koszykówki i zrobiony taki kamp dla dzieciaków. My tak naprawdę mieliśmy tam dwa pokazy. Pierwszy poszedł całkowicie spoko, ale drugi e, dlatego, że był wcześniej organizowany konkurs wsadów, a kosze tam były takie, że po prostu kto się na tym nie zawiesił, to było wiadomo, że, yy, że ta obręcz się po prostu urwie. Yy, to po każdym wsadzie tak naprawdę yy, jakiś tam pan przychodził z drabiną i ciągnął go do góry, e, żeby dalej po prostu yy, robić ten konkurs. I przyszła pora na nasz drugi pokaz, e, czyli pokaz końcowy. Podbiłem do Danilo, zapytałem, czy mogę go przeskoczyć i o dziwo yy, bez problemu się zgodził, a szczerze mówiąc myślałem, że będą pewne problemy, że powie, że tam ma menadżera, że no wiadomo jak to wygląda, że się nie zgodzi, ale zbił pionę i od razu powiedział let's go, let's go.
Let's go.
No i cyk, pierwsza próba Double Up X. E, tak naprawdę wybrałem ten wsad, bo no, jest to prawda prosty, ale tylko dlatego, e, bo był to nasz drugi pokaz, była chyba jakaś godzina dziewiętnasta. E, po pierwszym pokazie no naprawdę, gdzie tam chyba, nie wiem, było trzydzieści stopni, byliśmy mega zmęczeni, był beton, e, bla bla bla, był taki kosz, no wymówki tutaj wam daję, e, ale chciałem po prostu wsadzić pewny wsad, e, i wypadło na Double Up X. Ogólnie sorry, bo widać takie kreski w niektórych relacjach, e, ale kilka dni wcześniej po prostu upadł mi telefon i coś tam z kamerą się zadziało. E, no i tak to wyglądało, ale lepiej, żeby cokolwiek nagrać niż, e, niż nic nie nagrać. Mam nadzieję, że podobał wam się taki materiał. Dajcie znać w komentarzach. No i co? Trenujcie ciężko. Pozdro.